Nie wiem. Ja jestem numerologicznie piątką, taką twórczą piątką, piątką, piątką. I wiesz, ja jestem taką osobą, że po prostu jak sobie coś postanowię, to muszę to zrealizować. Jestem bardzo ambitna i staram się po prostu, wiesz, realizować swoje plany na przyszłość. Chociaż jest mi strasznie ciężko. Też czasami nie wiem w ogóle, co z tym wszystkim zrobić. Zupełnie. Bardzo w ogóle to wszystko jest dziwne, prawda?
No.
Poczęstuj się.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.
Słodka bardzo.
No. Dojrzała w pełni.
Chcesz jeszcze?
Dziękuję, nie odmówię.
A może ma pan ochotę poczęstować się kanapką?
Nie, nie, dzięki.
A herba herbatnikami? Może na się da pan skusić na jednego. No to teraz będzie Działdowo. No, to będzie następna stacja, w której się zatrzymie pociąg. To jest Nożyn? Nożyn, no. Potem będzie Iłowo Osada i potem dopiero Działdowo. Dobrze.
Wjeżdża. Kurde, szkoda, że dyktafonu nie wziąłem. Bo się jakiejś fajnej muzy posłuchało.
Mm.
Wziąłbym jakąś tachniawę. Wyobraź sobie, że dzisiaj byłem w Galerii Krakowskiej. Budynek, który został niedawno wybudowany koło dworca głównego. Jakie miejsce? Jezus Maria. Tam jest chyba ponad sto sklepów chyba było. Ponad sto. Jak nie lepiej. Wyposażenie dosłownie jak gdzieś poza granicą. A ceny? Szkoda gadać. Czyżby pozory myliły? Kurwa. Nie, w tym momencie tego gościa nie rozumiem centralnie.
Boże, ja nie wiem.
Spokojnie. Uspokój się. Weź dziesięć głębokich oddechów. Chwileczkę, może wyjdziemy, zapalimy.
Boże. No, może chodź zapalimy, bo ja po prostu zaraz umrę ze strachu.
Mhm. Ja tak samo mam ochotę zapalić, ej. Bo jesteśmy już przed Działdowem, a... Kiedy żeśmy ostatnio palili? Chyba przed Nasielskiem, jak się nie mylę. No, kurwa! Dziękuję uprzejmie. Trzymaj. Okej. Tym razem wziąłem. Hmm? Chodzisz, chodzisz, chodź. Tutaj, masz. Jezus, aż ci się ręka normalnie trzęsie. Zgadnij, jaką prędkością teraz jedziemy. Powiem ci, że setkę na bank.
Wiem, że jesteś zdenerwowana.
Słuchaj, może pójdziemy po konduktora, co?
Nie. Zostaw. Nie bój się. Jesteś ze mną. Jesteś ze mną.
Boże. Boję się.
Spokojnie. Mogę?
Boże, on chyba wraca.
Spokojnie. Ja co, jesteś moją dziewczyną i tyle.
Dobra.
Jesteś moją dziewczyną i koniec tematu. Ja nie lubię, jak ktoś mi się wtrąca. Niepożądany, za przeproszeniem. Ale dużo stacji wymienili? Przez co jedzie? Aha. Kropić zaczyna. Kropić zaczyna. Ale lipa. O kurwa. Na razie jest taki nawet nie kapuśniaczek, ale taka jakby mrzawka. Ale to już oznacza... Nie, wolę nie krakać, kurwa. Nie chcę, żeby mi padał. Nie, nie, nie ma prawa padać i chuj. Koniec. Ma być zajebista pogoda. O, trzy stacje. Z jednego peronu odchodzą, odchodzą pociągi na Warszawę i Gdynię. Z następnego peronu, z, z tamtego prawdopodobnie odchodzą na kierunek mm, czekaj, Brodnicy i Grudziądza, a z jeszcze jednego peronu odchodzą na Olsztyn.
Boże, on wraca.
Osiu, jesteś ze mną i tyle. Czasami, wiesz co ci powiem, mam ochotę sobie normalnie kupić broń do domu, do domu, serio nie.
I strzelać do ludzi.
Mam ochotę sobie kupić broń i przygot- i normalnie chodzić z bronią w ręku. Centralnie. Czasami mam taką ochotę.
Boże.
Bo po prostu żyjemy w czasach, w których po prostu niektórzy nie potrafią w ogóle panować nad sobą, nad swoimi emocjami.
Nie, nie potrafią zachować yy, piękna kultury w sobie. Nie potrafią zachować. Nie potrafią.
No to jest oczywiste, natomiast wiesz, no na dzień dzisiejszy to ja nie wiem po prostu, wiesz, co, co taki człowiek sobie myśli i co on takim zachowaniem chce z sobą pokazać.
Przyjdzie kolej.
Albo jest słaby psychicznie i, i w tym momencie chce zobaczyć, albo podnieca go strach innych ludzi, ja nie wiem.
Wiesz co?
Ja naprawdę się wystraszyłam, wiesz.
Słusznie, żeś to określiła, że podnieca strach innych.